Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z nowej serii na moim kanale. W tym odcinku będziemy sobie grać kolejny meczyk. I chyba bez żadnego przedłużania lecimy z odcinkiem. I jeszcze przypomnę, żebyście zostawili subskrypcję, dacie łapkę w górę i dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie, a my już nie przedłużamy i lecimy z drugim meczem. Tak jest. Lecimy z drugim meczem. Zawodnicy tutaj wychodzą. To jest mój skład. A to jest skład mojego przeciwnika. Niech się kapitanowie przywitają. I lecimy z tym meczem, proszę państwa. Musimy to wygrać. Oj, oj, musimy. Ale jak to płynnie wszystko chodzi, ja pierdzielę. Super, dobra. Piszczek do Pazdana, Pazdan do Wawrzyniaka. Wawrzyniak chciał do lewego, ale dobra. Krychowiak. Pyk, tutaj. Trochę inna kombinacja. Aj, Grosicki się utrzymał, dobra. Grosicki, Grosicki, Grosicki. Na drugą stronę. Kapustka, aj. Strzela swojego drugiego gola. Bartosz Kapustka. Ładnie strzelił, ładnie, pięknie. W sumie to mogę wywalić. Okej, sobie zobaczcie na tą powtórkę. Tutaj Kapustka chciał strzelić z woleja, ale nie udało mu się. Udało mu się dopiero za drugim razem. Też chyba od słupka. To jest, tak, od słupka to weszło, także nice. Się cieszę. Lecimy dalej. Kapustka leci, uwaga, dobrze. Kapustka do Szczęsnego, Szczęsny. Pyk, tutaj do Piszczka, Piszczek. Do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak zagrałem. Przepraszam was, ale musi być cięcie. Więc było cięcie już. I lecimy dalej z meczem. Przepraszam was za to, ale musiałem wyłączyć powiadomienia. Wszystkie powiadomienia, jakie włączyłem. Dobra, teraz Robert. Aj kurde.
Myślałem, że to wpadnie, ale nie. A i przepraszam, że w tamtym odcinku nie było tak dużo szumów i prawie nie słyszeliście nic, także przepraszam. Ale to wina nagrywarki. Także mam już teraz nową nagrywarkę, zresztą sami zobaczcie tutaj prawie w prawym górnym rogu. Sobie zobaczcie i zobaczymy, czy będzie troszkę lepiej. Jak nie, to nie wiem. Jak nie, to będę nagrywać sobie normalnie telefonem i tyle. Bo tak to się nie da. Panie Lewandowski teraz! Ajej. Jeszcze raz. Grosicki. Może strzeli. Strzelił, ale niecelnie. Zresztą sami zobaczcie. Niecelnie. Próbował, próbował, ale niecelnie. Dobra, ajaj, ajaj, dobra, trzeba się ratować, dobra, Lewandowski. Do Kuby chyba tam była siata, z tego co widziałem. A może i nie, Błaszczykowski nadal. Grosicki! No. I mam taką propozycję dla was. Czy chcielibyście, żebym wam nagrywał moje bramki, czy nie? Byłoby bardzo fajnie. Teraz Kapustka chciał, ale niecelnie. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski 2-0, dziękuję bardzo. Robert Lewandowski. Mojejku, jak tutaj się utnie, ale dobra. W sam środeczek sobie zepsujemy bramkę. Teraz zobaczcie na tą akcję. Pyk podał do lewego, lewy się zastawił z piłką i strzelił. Coś pięknego. Coś pięknego, jeszcze pod poprzeczkę strzelił. Ładnie, ładnie. Mam taką nadzieję, że w tym odcinku będzie mniej szumów niż w tamtym odcinku, także. Teraz będą zmiany. Kogo bym tutaj wpuścić? Może Rybusa na lewą obronę? A wpuszczę go. A niech sobie polata. Później może w 60 minucie, czy tam w 70 wpuszczę Milika. Żeby sobie strzelił bramkę jakąś. Jeśli mu się uda, bo zawsze mu nie wychodzi. A teraz Lewandowski strzela swoją drugą bramkę. Ładnie, Robert, ładnie. Pięknie.
Tutaj się przepychał, przepychał i strzelił. Sobie zapisujemy. Pyk, tutaj. Proszę bardzo, nie? Tam tyłka. I strzelił, proszę bardzo. Robert Lewandowski. Aha, tu mamy zmianę oczywiście. I lecimy z dalej. Grosicki. Ładnie. Ajajaj, no kurczę. Błaszczykowski, Błaszczykowski. Nie ma. Kuba. No Lewandowski. Nie ma. Boczna siatka. A teraz zmienimy sobie zmiany. Jeszcze jedno, czyli wejdzie Milik za Roberta. Niech Robert sobie odpocznie. Wejdzie Arkadiusz Milik. Może on coś strzeli, ale wątpię w to. Milik. Aj, na spalonym był. Nie, chyba tam nie było faulu, nie wiem. A i teraz chciał chyba Grosicki. Tak jest. Ale mu nie wyszło. No, nie wyszło mu. O, teraz Milik. Czy będzie gol? Nie ma gola. No serio mówiłem. Mówiłem, że nie trafi. <laughs> A taka ładna bramka by była. Mówiłem, że nie trafi. Milik. Coś ma nie tak z tymi kończynami swoimi. Także no. Ej, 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 dobra. Jeszcze raz Milik. Czy strzeli? Nie strzeli. Ale ładna była akcja. Pyk i pyk. Błaszczykowski będzie dośrodkowywał. Na Milika! Milik! Ajaj. Nie ma. I ten odcinek, co teraz nagrywam, wleci może albo jutro, albo pojutrze. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Teraz piłka. Aj, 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 Grosicki.
Była świetna piłka. O, chyba od Nowaka. Z tego co pamiętam. Albo nie wiem. Nie, Nowak siedzi na ławce. Boże święty, co ja jestem? Już. Grosicki. Do Areka. Spalony, nie ma. Może strzeli. Mówiłem? Jeszcze tam Arek walczy. Grosicki. Klich. Kapustka. Błaszczykowski. Aj, nie. Centymetry, centymetry! Kurde. Centymetry czy tam milimetry? Aj, dobra. Teraz się trzeba pilnować, dobra. Pyk. Milik. Grosicki. Kapustka! Ojajajajajaj. 4 minuty do końca meczu mamy. Czy to jeszcze strzelą Polacy? Milik. Pyk. Prosto w bramkarza. Serio? No Boże. I mamy koniec meczu. 3-0 wygrywamy, także nice. Się cieszę. Pierwsze 3 punkty lecą do nas. A zawodnikiem meczu został Kuba Błaszczykowski. Super. Dwie bramki lewego, jedna kapustki, także czego chcieć więcej. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, to piszcie w komentarzach, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło i na razie.